Dzień dobry, dzień dobry. Godzina szósta. Mniej więcej o godzinie siódmej wypad. W większości popakowani już. Rosa. No, dzień będzie chyba ładny. Miejmy nadzieję. Ale oby nie padało. Oby nie padało i można jechać w drogę. Popakowana, przygotowana do drogi. Samochodu nie myłem, bo nie ma sensu go myć. I tak będzie zaraz uwalone. Także kończymy kawę, kończymy śniadanie i wypad. I w drogę na Szkocję. No, najpierw na Niemcy, później Holandia, Belgia, Francja. I będziemy z Dover cisnęli na północ i w domu. Okej, jesteśmy już w domu, który wynajmujemy w Niemczech. Jest to dom. Nie jest to flat ani nic takiego, jest to dom. Taki jakby ktoś tutaj tak naprawdę mieszkał. No ja tutaj sobie wywiesiłem jeszcze już pranie, które mi nie doschło po prostu yy, wczoraj, więc musiałem je yy, przywiesić, tutaj wywiesić. I kwestia, która mnie bardzo zastanawia, to dostały dzieci, to, to są akurat nasze bułki, to jest nasze pieczywo z Polski, ale to są rzeczy, które dostały tutaj dzieci, bo właściciele wiedzieli, że będą dzieci, więc to są dla nich za, za, no, za darmo, tak? To są rzeczy, które normalnie możemy używać i tak dalej, dla nas owoce i tak dalej, spoko. Tutaj jest kuchnia. W kuchni możemy używać wszystko. Wszystko jest dla nas i nie ma żadnych ograniczeń w ilości. Yy, także yy, no tak to wygląda. Całkiem sympatyczny bar. Yy, można, można używać, tak jak mówię, wszystko. Sosy, makarony i tak dalej, dżemy. Nie ma żadnego limitu. Kawa taka, kawa ta Nespresso cała, tak? Tutaj jeszcze więcej kawy, gdyby nam zabrakło, nie? Yy, Kitchen I D i te rzeczy, i te rzeczy. I słuchajcie, w lodówce też jest wszystko dla nas i za to, no, za to nie płacimy, no, że to jest wszystko w cenie, tak? To wszystko y, można sobie używać bez limitów, tak? I zastanawiam się, na czym ty, ci ludzie tak naprawdę zarabiają, no bo ja zostaję tutaj tylko na jedną noc, to mieszkanie kosztowało osiemdziesiąt euro, co nie jest dużo. No i się zastanawiam, tam jest jeszcze z tyłu yy, basen. Znaczy basen nie jest taki typowy basen, jak macie w Hiszpanii czy coś. Jak to się otwiera?
Nie jest to coś takiego, jak jest w Hiszpanii i tak dalej, ale to jest troszeczkę takiego rozgardiaszu, bo oni to wszystko jeszcze robią. Tutaj jest basenik, który możemy sobie używać. Tam parę listków jest, to się odkrywa, nie? Także basenik jest gotowy do używania. No i oczywiście to wszystko jest też nasze do używania. No i oczywiście lodówka i całe zaopatrzenie jest w cenie też do używania. No jest tego trochę. Nie wiem, czy dam radę to wszystko wypić do jutra. Myślę, że, myślę, że raczej nie. Aczkolwiek mówię, to wszystko jest w cenie i zastanawiam się, na czym oni tutaj zarabiają. Jak jeszcze się okaże, że ta paczka fajek jest też dla mnie do używania, no to już będzie, oczywiście mam swoje, no to już będzie mega. A, zobaczcie, tutaj jeszcze mamy całą skrzynkę browara. Gdyby mi zabrakło tego, co jest w lodówce, no to jeszcze mam całą skrzynkę piwa pod krzesłem. No myślę, że zaopatrzenie jest jak najbardziej bardzo, bardzo dobre. A zaraz idziemy do góry. Aha, jeszcze, jeszcze wejdziemy do łazienki, bo to też jest ciekawostka. No oczywiście jest pralka, jest prysznic, jest kibel, jest zlew, ale jest też oczywiście, no to jest w standardzie, okej. To generalnie we wszystkich hotelach mamy i tak dalej. Proszek jest, nie musimy kupować. Szczoteczki do zębów są i Listerine jest też nieotwarte dla nas do używania. No i my mamy oczywiście swoje szczoteczki, ale tylko chcę wam pokazać, yy, że to nie jest normalne. No człowiek do takiego czegoś, do takich standardów akurat nie przywykł, żeby miał szczoteczki za darmo w Airbnb. Jest mój mat do włosów nieotwarty i jakieś tam aloe vera i tak dalej, i tak dalej. Perfumy, no tam część jest użyta, ale jest, no. No, no jestem mi-, miło zaskoczony, biorąc pod uwagę cenę tego mieszkania, bo osiemdziesiąt euro to nie jest jakoś koszmarnie dużo. To jest całkowicie normalna cena, bo były yy, i po sto, sto pięćdziesiąt euro yy, flaty, a to jest dom, tak? Tutaj mamy bar, tutaj mamy wszędzie, kurde, pełno browarów, soków, napojów, owoców i tak dalej, i tak dalej. No, powiem szczerze, że jest moim zdaniem grubo. Jest grubo. Ale jeszcze jedną rzecz tutaj dojrzałem i to też jest, kurczę, nowy <laughs> fenomen, bo ja tego nie widziałem. Dopiero teraz jak się schyliłem, to zobaczyłem to, że te butelki, ta jest ledwo co napo-, napoczęta, ta jest ledwo co na-, nadpoczęta, ale ta na przykład jest zalakowana i pełna. I oczywiście jest to, yy, do naszego użytku. Nie płacimy za to ekstra. To wszystko jest w cenie osiemdziesięciu euro za noc. Te alkohole są niepootwierane. To wszystko jest dla nas. Ja czuję się jak w raju dosłownie, nie? Przecież ja tego wszystkiego nie zdążę spróbować do jutra. Dobra, trzeba się zabierać do roboty w takim razie.
Elo Habana.
To daj, daj nam wszystko.
Przy granicy z Francją. Zaraz, yy, zaraz będziemy żegnać yy, Niemcy. I bardzo ładna pogoda, cieplutko, coraz więcej samochodów z brytyjskimi rejestracjami, także. No i portowcy tutaj byli, jak widzimy.
Kabanosy są, e, Samuel, tam u mnie w plecaku.
Tak, dla, dla Samuela są kabanosy.
Tu jest plecak. Tym, koło was.
Kolejorze. Okej, jesteśmy w naszym nowym lokum we Francji i jestem, no, <laughs> delikatnie mówiąc, w ciężkim szoku. Kuchnia, skromna komódka, kominek, stół. Jest to domek tuż nad jeziorem, który zaraz zobaczycie. Tam jest piętro. No cóż, chyba będę musiał kupić to, ten domek. To jest oczywiście nasz teren z prywatnym dostępem do jeziora. Telewizora oglądać nie będziemy, w piłkarzyki będziemy grać. No mega. No <laughs> kurde, bez kitu mega. No Wielka Brytania się grubo, grubo chowa w, w ogóle w takich klimatach. No, no na pewno są takie domy w Wielkiej Brytanii, ale to, to jest masakra. Ekipa już u góry, w drugiej połowie. Tutaj są schody. No cóż, masakra, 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 masakra.
Jesteśmy na zewnątrz. Tam macie właśnie dojście do jeziora, nasze prywatne dojście do jeziora. A tutaj skromny właśnie ów domek. Nasza sypialnia jest u góry, dzieciaków sypialnia jest po drugiej stronie. Yy, moje Ferrari. Yy, łódka, też można z niej korzystać. My nie będziemy z niej korzystać, bo yy, <laughs> jesteśmy za krótko przede wszystkim. No ale tak to właśnie z zewnątrz ładnie wygląda. Masakra. I tak jak mówię, no, prywatne dojście do jeziora, no to jest mega, mega. Idziemy zobaczyć kibel. No już po kolacji pojedli we francuskiej knajpie. I teraz chill out nad jeziorkiem, na ławeczce. W ogóle ja nie wiem, co ta taczka tutaj robi. No ale niech sobie będzie. Chill out i co? Jutro do roboty. Znaczy do roboty. No do roboty. Jutro jedziemy dalej w drogę. Dzień dobry, dzień dobry. Budzi się kolejny dzień. Jesteśmy we Francji. I zaraz ruszamy do promu. Wracamy do U K-u. Lekko zaspany, kawulec i dzida.
J'aurais mis quatre brioches raisin, ça aurait été.
Ouais, c'est pas encore cuit, c'est pas cuit.
C'est pas.
Non, j'ai pas eu. En plus, je mets les.
Stoimy do odprawy paszportowej, już przy wjeździe na promy. Trochę zamotka była, ale jakoś daliśmy radę. Wjechaliśmy wjazdem dla tirów, ale jakoś tutaj przemknęliśmy przez parkingi i, i jedziemy tak, jak powinniśmy. Czekamy na wjazd na prom.